Cześć i czołem, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów, a dzisiaj Egmonciak, no i Superman kontra Lobo, tak, chłopak w majtasach versus ważniak. Jezu, jak ja się stęskniłem za postacią Lobo, dawno go już nie czytałem, ostatnimi czasy, jak dobrze wspominam, to Mandragora i Lobo Wyzwolony, ale oprócz tego zdarzyło mi się też sięgnąć po kilka zeszytów z tym Symika. Do dzisiaj gdzieś tam mam egzemplarz dość mocno naruszony przez ząb czasu komiksu Maska versus Lobo. No i tak, moi drodzy, po latach mamy kolejne zderzenie wielkich tytanów i jest to, moi drodzy, komiks serii Batman vs Żółwie, Liga vs Godzilla Kong, Batman vs Dylan Dog. Także myślę, że nie ma co ostrzyć sobie ząbków, spodziewać się, że w przyszłości dostaniemy więcej komiksów o Lobo. No chyba, że film Supergirl zażre, Egmont sięgnie po kolejne komiksiki o tym bohaterze. Kochani, mamy tutaj do czynienia z serią DC Black Label, czyli komiksy skierowane dla dorosłego czytelnika. Jest to, moi drodzy, powiększony format, króciutka, trzyzeszytowa historia i sam zastanawiałem się, jak opowiedzieć wam o tej historii, więc pozwólcie, że naprawdę bardzo, bardzo skrótowo podejdę do pierwszego zeszytu i przejdę do kwestii, jak tych dwóch gigantów spotkało się na jednej planecie. A wszystko za sprawą pewnego olbrzymiego kosmity, którego za chwilę wam pokażę. O! Numen. Podobnie jak Ważniak, podobnie jak Superchłoptaś w Majtasach, jest on ostatnim przedstawicielem swojego gatunku. Stworzenie obudziło się przestraszone, za bardzo nie wiedziało, co się dzieje, objawiło się na planecie, no i zrobiło rozpierduchę, co wkurzyło Ważniaka, ponieważ jego drink, no, wylał się. <laughs> Tak, to jest ten Lobo, którego pokochaliśmy sprzed laty. No i kiedy Ważniak postanawia rozprawić się z przybyszem, oczywiście wpada Superman, ratuje dzień, wszyscy mu biją brawo. No a Lobo jest wkurzony. No jak to znowu super chłoptaś utarł mu nosa. Dlatego czym prędzej przybywa na ziemię i wytacza wojnę Supermanowi. Jednak, moi drodzy, to nie będzie wojna na pięści, którą obiecuje nam okładka. Nie, to będzie wojna w internecie. Lobo zakłada podcast, no i różnymi hashtagami walczy z super chłopakiem. Jak to się kończy, to już pozostawiam wam do odkrycia. Niemniej dochodzimy już do końcówki pierwszego zeszytu. Numen powraca.
No i stwierdza, że trochę mu głupio, że napaskudził na planecie, przy której bohaterowie się spotkali po raz pierwszy. Rozumie, jak wygląda sytuacja Lobo i Supermana, sam jest ostatnim przedstawicielem gatunku, dlatego postanawia wynagrodzić szkody chłopakom, odtwarza ich planety i postanawia w takim podziękowaniu wysłać ich na ich ojczyste planety. No, tylko że tutaj jest taki drobny problem, bowiem chłopaki trafiają nie na te planety, na które powinni. Kosmita się pomylił. I tak Lobo trafia na ojczystą planetę Supermana, a Superman trafia na ojczystą planetę Lobo. No i rozpoczyna się komedia z elementami akcji, gdzie mamy motyw zmiany ról. To tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o fabułę. I tak bardzo, bardzo, bardzo króciutko podszedłem do tego komiksu, który otwiera bardzo dużo wątków i myślę, że tak więcej już wam też nie będę pokazywał, jeżeli chodzi o ten komiks. Tutaj gdzieś już mamy finał tak naprawdę pierwszego zeszytu. Myślę, że wizualnie już mniej więcej jesteście w stanie ocenić, jak wygląda to dzieło. Przechodząc do wrażeń, po lekturze tego komiksu przypomniały mi się słowa Marlona Brando, tutaj nie zacytuję dokładnie, ale spójrzcie, jak zmasakrowali mojego chłopaka. I nie chodzi o to, jak Lobo potraktował Supermana czy jakąś poboczną postać. Po prostu uważam, że jest to słaby komiks, który od samego początku otwiera bardzo dużo wątków i przechodząc znowu do samego początku, na dzień dobry mamy obietnicę starcia Superman vs Lobo. Myślałem, że ten komiks będzie szedł w kierunku, że mamy wielką, potężną siłę, która niszczy świat, a chłopaki walczą o tak naprawdę palmę pierwszeństwa, kto z tym kosmitą się rozprawi. Ten pomysł zostaje bardzo szybko wygaszony. Przechodzimy do drugiego starcia. Myślę, ciekawie się robi, bowiem mamy wojnę hybrydową. Lobo postanowi sięgnąć po internet, po hasztagi, po popularność i myślę, ciekawy pomysł. Co prawda nie jest on oryginalny, pojawił się już wcześniej w różnych komiksach, chociażby u konkurencji, u X-Menów. Dziewczyny założyły drużynę X-Men Red, gdzie walczyły z hejtem. Zresztą też Next Wave był ten motyw poruszany również u syna Kaela. Także komiksiki już poruszają temat walki i wojny w internecie. Niemniej kolejny raz wątek zostaje szybko wygaszony. No i tak, okej, rozumiem, że bawimy się tu koło fortuny. No to kolejne odliczanie, zobaczymy, co totalizator nam wylosuje i okazuje się, że finalnie stanęliśmy na komedii z elementami akcji, w której jest zamiana ról. I myślę, że to jak najbardziej pasuje do stylu artystki, do pani Mirki Andolfo, którą jak najbardziej kojarzę z przyjemnych romansideł z elementami erotycznymi, co zresztą też widać w tym komiksie. Mamy tutaj dość kartunowe przedstawienie postaci, momentami wręcz powiedziałbym karykaturalne i dodatkowo przeglądając się różnymi kadrami zauważycie zieloną włosą postać pani biolożki, która właśnie przypomina mi bohaterki chociażby takich komiksów jak Sweet Paprika, które tworzyła rysowniczka. No i właśnie mogę powiedzieć, że z tych wszystkich połączonych mocy, czyli zmarnowanego potencjału, drewnianych dialogów, akcyjniaszka, który właściwie przeistoczył się w komedię, powstał Superman kontra Lobo, który powinien się tak naprawdę nazywać Superman i Lobo, ponieważ tych starć nie ma za dużo, a jeżeli już dochodzi do starcia tytanów, to zostają bardzo szybko wygaszone. Szkoda, że to tak zostało potraktowane. Jest tu potencjał, jest tu możliwość do zabawy formą, to są postacie silne. Lobo cały czas może odtwarzać swoje uszkodzone kończyny, więc przechodząc do podsumowania, mogę powiedzieć, że przede wszystkim polecam ten komiksik dla fanów tych postaci. Jeżeli dawno nie czytaliście nic od Lobo i naprawdę musicie wszystko, wszystko kompletować, to myślę, że ten komiksik jak najbardziej Wam się spodoba, zwłaszcza że twarda oprawa, powiększony format jak najbardziej ładnie leży na półeczce. Natomiast ja powiem Wam szczerze, jak będę miał tylko troszeczkę wolnego czasu, to wolę sięgnąć po Portret Bękarta. Jest to dużo lepszy komiks, jeżeli chodzi o przygody Lobo, przy którym świetnie się bawię, no i czuć po prostu klimat ważniaka, który skradł moje serce sprzed laty. Dlatego powiem, że komiks przeczytany i odłożony na półkę do zapomnienia przeze mnie. Dajcie znać, czy również tak źle odebraliście ten tytuł. Jeżeli właśnie na sam koniec, jeżeli myślicie, żeby komuś kupić go jako prezent pod choinkę, to nie, nie, nie. <laughs> Kupcie Portret Bękarta. Będzie według mnie dużo lepszym wyborem. Dobrze, to tyle, moi drodzy, ode mnie. Dajcie znać, czy również wam nie siadł ten komiks, czy może wręcz przeciwnie, odnaleźliście w nim dużo zabawy, dużo radości. Chętnie poczytam wasze komentarze. I to tyle, kochani. Ja uciekam. Zapraszam was na Facebooka, Gostek od komiksów, tam wrzucam informacje odnośnie zbliżających się filmów, jak również zapraszam was na mój kanał. Tam możecie sobie poszperać, poszukać filmiki o komiksach superbohaterskich, europejskich, japońskich, do wyboru, do koloru. Trzymajcie się ciepło. Cześć!